Hej, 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 witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Marvolo, a to jest The Crew. Witajcie, moi drodzy. Okej, słuchajcie, czas zająć się fabułą. Tak samo jak poprzednio, kiedy ścigałem ten cholerny autobus, kiedy sobie go tylko przypomnę, to od razu robi mi się niedobrze. To naprawdę było trudne zadanie. Okej, słuchajcie, czym się teraz zajmiemy? Mianowicie tutaj weźmiemy mojego Skyline'a i przejedziemy sobie właśnie to wyzwanie. Arena. Zobaczymy. Damy od razu graj, nie będziemy tam jechać. Zagram sobie solo. No i zobaczymy, zobaczymy.
Hey kid, there's a record around here that's been unbroken for 15 years. Think you're up to the challenge? Alex, one thing I forgot to mention, this record was set by yours truly.
No.
Let's see if you can break it. Foot to the floor, kid.
Dobra, musimy przejechać, pobić nowy rekord.
I know you can beat my time.
Ustanowić nowy rekord. Gazu, moi drodzy, gazu. Okej, zobaczymy. Tutaj w lewo. Mam nadzieję, że dam radę. Na pewno napęd na 4 koła mi tu pomoże. Dosyć kręta trasa. A, zobaczymy. Ostatnio osiągnąłem 50 level. I to jest maksymalny level w tej grze, przynajmniej na razie. Nie da się bardziej awansować. A, pięknie. Gazu, moi drodzy, gazu, jeszcze 10 km. Oj, źle pojechałem! Sorry, źle pojechałem, naprawdę źle pojechałem. Dobra.
Remember when you asked me how my racing career ended?
I remember you didn't want to talk about it.
Well, I changed my mind.
Też sobie nie mieli kiedy urządzać rozmówek.
See, I was at the top of my game. Money, sponsors, ladies. Then, during a I took a turn wrong and kissed the wall.
Damn.
Gazu.
That ain't the worst part. While I'm chained to this hospital bed, I find out that some 5'10" was trying to fix the race. Sabotaged my car for a measly 5 grand bet.
Jeez. So what did you do?
The day I got out, I tracked him down and killed him.
You?
And the thing they don't tell you is, if you're a good guy deep down, and I know you are, there is no going back. That shit will haunt you every day for the rest of your life. Believe me, Alex.
Dobra. Ciśniemy, pogadali sobie. Oczywiście niezbyt specjalnie śledziłem tą rozmowę. Drażni mnie to, kiedy dialogi są urządzane w trakcie wyzwań. Wiem, że podczas tej jazdy niewiele się dzieje, ale jakby na to nie patrzeć, jadąc z prędkością 200 km na godzinę pomiędzy drzewami, no to jednak trzeba być skupionym. Gazu. Ale przyjemnie się jedzie, naprawdę. Bardzo przyjemny wyścig. Znaczy czasówka. Tak właściwie. Znowu jakieś jelenie się tu płoszą moją obecnością. No, ten Nissan naprawdę daje radę. Gazu. Dobra. Jeszcze 4 km ponad. Nie mogę popełniać więcej błędów. Ale uwielbiam czasówki. Ja zawsze lubiłem czasówki. Ja nie jestem fanem... O kurna. Ja nie jestem fanem wyścigów, ale czasówek jak najbardziej. Oj, nie wiem, czy ta ostatnia pomyłka nie będzie mnie kosztować przy zwycięstwa tu.
Come on, Alex, I was way quicker than this.
Ale zrobię wszystko, żeby nadrobić jak najwięcej czasu. Dobra. Na razie jest nieźle. 2 km do końca. To było ostre hamowanie przed chwilą.
You're almost home.
Man, you're gonna smash my record.
Dobra, dajemy, dajemy, dajemy. Ostro bokiem. No nie gadajcie, że... No, meta, tuż, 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 tuż. A, dałem radę, tak jest, za pierwszym razem. Uff, ale jazda. No, nieźle. Ale gdzie brąz tylko. No, spoko. Ale i tak dużo to dało mojemu samochodowi. Niestety punktów expa już nie zdobyłem, bo maksymalny level.
You're good, kid. Better than I ever was. You still set on killing Shiv?
Nothing's changed.
Then I've got your back, man. I'll help you.
No dobra. Trzeba się zająć shave'em.
Oh, this is the life. We are hitting circuits up and down the state as the face-off rages on. The cut is coming after the next few rounds, so you make sure it's not you. You drive hard, boys and girls. You hear me? Drive hard.
Dobra. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Gdzie teraz? Tutaj. Co my tu mamy? Samochody torowe. To coś dla mnie. Okej. Zagrajmy. To będzie wyścig. Okej, lecimy z tym. No, wyścig torowy, zobaczymy.
5 tens. The cut is coming, and the next race is announced. So you be there with your fastest ride.
O, tu jest tor. Normalny tor. To jest Laguna Seca, moi drodzy.
You? You got me out of prison after breaking up my party in the Midwest?
Troy, guess we can call it even then.
We a long way from even, yo.
Dobra. No, zobaczymy. Laguna Seca, słuchajcie, ze słynnym śrubokrętem.
This is a fast track, kid, but watch the hairpins.
Z jedną z najsłynniejszych szykan
Brake late and hard. Go!
w historii sportów motorowych. O, jestem ciekawy. Gazu! Oj, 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 oj. No, w normalnych zawodach już bym był zdyskwalifikowany. Ale dobra, mamy tutaj 3 okrążenia do zrobienia. A to jest sporo czasu. Dobra.
Gazu, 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 gazu. Zbliżamy się do śrubokręta powoli. Ale jeszcze kawałeczek. Wow! Uuu! No, właśnie tutaj zaczyna się śrubokręt. To jest właśnie on. Szykana skierowana w dół. W rzeczywistości przeciążenia na tym zakręcie wykręcają wnętrzności. Gazu, jestem czwarty, mam być pierwszy. Wow. Mam drobne problemy z przestawieniem się z wyścigu offroadowego na torowy. Dobra, muszę wykorzystywać całą szerokość toru. Dobra, jestem trzeci. Gazu. Okej. Śrubokręt. Okej. Ale zabawa. Muszę dorwać tego pierwszego. Dobra, słuchajcie, rozpoczynamy trzecie okrążenie, ostatnie.
Final lap.
To jest właśnie Troy. Gościu, który chciał mnie zabić i gościu, którego uratowałem
Now, for a man to truly excel, I find it takes the correct motivation.
z transportu policyjnego.
I called the cops. <laughs> Enjoy! <laughs>
Nie gadaj, że on zadzwonił po policję. Gazu!
Final stretch.
Tak jest.
There it is!
Jestem pierwszy. Uff. Dałem radę. No, ale nie było łatwo. Nie było łatwo. Ale uwielbiam wyścigi torowe. Świetna sprawa. Najbardziej nienawidzę rajdów w tej grze, ale wszystko inne jest super. Nawet na offroad. Nawet offroad mi się ostatnio spodobał. Dobra. No, zobaczymy. O, chyba będzie mała ucieczka przed policją.
Get away, kid?
Barely. The cops got a couple guys. I think Troy got away. This is getting rough.
O nie, dobra.
5 tens. To those of you who can hear this call, you have been eliminated from the face-off. You weren't good enough. You'll never be good enough, and your very presence sickens me. <laughs> Nah, I'm just messing with you.
On jest porąbany.
Good work. You're in the final 20. Merry Christmas. Special shout out to the brother who broke my boy Troy out of that prison truck. That's the kind of balls I'm looking for. Next cut brings it down to 5. Only a few more events until we crown a prince. You make them count.
Okej. Dobra, mamy 3 kolejne zadania. Co my tu mamy dalej do roboty? Okej. Tu coś jest. Dla samochodu rajdowego. Dla samochodu rajdowego. I dla offroadu. No, zobaczymy. Dobra, zobaczymy, co to jest. Winobranie. Ale tu muszę dojechać. Dobra, w takim razie dojedźmy tam. Przenieśmy się tutaj. Zmienimy samochód. Jeszcze raz sobie mapkę ustawmy. A, bo to jest Wayne Country. Ustawmy sobie znaczek, znacznik. Jesteśmy niedaleko San Francisco. Okej. No i przesiądźmy się. Przesiądźmy się. Moja rajdówka. Dobra, jedziemy. Ile mamy do przejechania? No, 3 km. Myślę, że bez większych problemów to zrobimy. Znaczy w sensie dojedziemy tam.
Hear this, 5 tens. One of our planes out of Nevada had to drop its shipment over Napa Valley. Loose product isn't good for business.
Znowu to.
You want to secure your spot in the next round? Collect it. Now.
Dobra. Czyli znowu będziemy zbierać ładunek. Co nie jest zbyt miłe.
Czy ja muszę naprawdę brać tutaj samochód rajdowy? Nie mogę wziąć innego. Samochody rajdowe tak się nieprzewidywalnie prowadzą. Jakoś tak no nie do końca ufam tym samochodom. A, to tutaj. No dobra. Zagrajmy w to. Zobaczymy, jak tam pójdzie. Mam nadzieję, że to zrobię. Odbierz kontrabandę. Mam nadzieję, że to będzie tylko czasówka. No ale zobaczymy.
Looks like you're first here. Be quick, kid. It's all really open. Watch yourself. Could be cops, snakes, anything out here.
You really don't like fresh air, huh?
Dobra, lecimy. Zobaczymy.
Get these crates quickly, kid. It's too open here.
No, tak jak myślałem.
I don't like it.
Znowu 80 spośród 100 zebrać. Dobra. Dobra, to trzeba być spokojnym człowiekiem. Ach, ominąłem, trudno. Bywa. No. Kto normalny by tam coś takiego ustawił? Jakie jest prawdopodobieństwo, że mi się to uda za pierwszym razem? Bez sensu. No dobra, zobaczymy. Hej, witajcie ponownie. Znowu mnie niestety wywaliło z gry. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, od ostatniego patcha, od ostatniej aktualizacji gry czasami mnie wywala. Tak już bywa. Nic na to nie poradzę, ale gra jest świetna, mimo wszystko. Owszem, ma swoje mankamenty, ale trudno. Dobra, lecimy jeszcze raz z tym. Spróbuję to zrobić. Jeszcze jedno podejście w tym odcinku i myślę, że będziemy go kończyć.
Hear this, 510s. One of our planes out of Nevada had to drop its shipment over Napa Valley. Loose product isn't good for business. You want to secure your spot in the next round? Collect it. Now.
No dobra. Musimy zbierać te cholerne paczki, a to wcale nie są łatwe misje. No, zobaczymy.
Looks like you're first here. Be quick, kid. It's all really open. Watch your...
Dobra, pomijmy to. To już widzieliśmy poprzednio. No i gazu.
Get these crates quickly, kid.
Lecimy.
It's too open here. I don't like it.
Lecimy. Tylko spokojnie, tylko spokojnie. Dobra. Postaram się w ogóle nitro nie używać. Dobra, mamy, mamy, mamy. Cyk. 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 O, kilka udało mi się zgarnąć z góry. Ale i tak nie wszystkich. Dobra. Lecimy dalej. W takim razie mamy 16. 18. Dobra, leci to. Na szczęście jako tako. O! Dobra, to już sobie tutaj weźmy. Zawróćmy. I gazu. Dobra, mamy to, mamy 26. Prawdę mówiąc, nie wiem, czy zdążę. Jakieś półtora minuty mi zostało. Mamy 30. Więc jeszcze trochę i będzie połowa. Musimy oczywiście zebrać 80 spośród 100 rozrzuconych. Dobra, mamy 27.
How are you doing?
Got about half of them, I think.
Dobra. O, czekajcie. Podjedźmy z tej strony. No nie gadajcie, że nie wziąłem.
Dobra, trzeba za często wiedzieć, jak się po prostu ustawić. Najlepiej. Gdzie teraz? Chyba tutaj. Tu, tu. O! Boże, jakie ostre manewry tutaj trzeba robić. Okej. 54 mamy. No niestety jednego ominąłem.
Hurry up, Alex!
Gazu. A gdzie jest reszta?
That's nearly it, kid.
No, dobra. Okej, słuchajcie. Dobra, wyjdźmy stąd. Myślę sobie, że kontynuować to wszystko będziemy sobie już w następnym odcinku.
5 tens. To those of you who can hear this call, you have been eliminated from the face-off.
Mam nadzieję, że... No niech se pogada, niech se pogada.
You weren't good enough. You'll never be good enough, and your very presence sickens me.
Dobra, zamknij się, shave.
<laughs> Nah, I'm just messing with you.
Co za popierdoleniec.
Good work. You're in the final 20. Merry Christmas. Special shout out to the brother who broke my boy Troy out of that prison truck. That's the kind of balls I'm looking for. Next cut brings it down to 5. Only a few more events until we crown a prince.
Dobra. Jeszcze...
Make 'em count.
Okej, no w końcu mogę się z wami pożegnać. Okej, no cóż moi drodzy, mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam was do komentowania, jak i do oceniania tego filmu, no i oczywiście do subskrybowania mojego kanału, a tymczasem ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia. Na razie, cześć i czołem, ciao, do następnego.